Dzień dobry, witamy wszystkich z lotniska w Katowicach. Eee, to jest nasza już trzecia wyprawa z petardą, którą odbędziemy na Sardynii. Powraca stara petarda z Turcji. Stara, dobra petarda z Turcji. Do przejechania mamy jakieś tysiąc kilometrów w cztery dni, więc naprawdę sporo.
Sporo.
Będzie się działo, więc chcielibyśmy Was wszystkich zaprosić, bo na pewno będzie co pokazać, będzie co oglądać.
No na pewno będzie, na pewno będzie fajnych wielu przygód. Na pewno będą ciekawe rzeczy, które tam zrobimy.
Na pewno, jak zawsze.
I na pewno będą ciekawe rzeczy, które wam pokażemy. No bo jakby nie patrzeć, robimy to też nie tylko dla nas, ale też dla was.
Przylecieliśmy już na lotnisko w Alghero na Sardynii. Poszliśmy pobrać nasz samochód z firmy Akowia. Tak naprawdę ten pan, który tam siedział, za bardzo nie wiedział, co się dzieje.
Był lekko zakręcony, tak można powiedzieć.
Był lekko zakręcony, tak? Eee, okazało się, że chciał nas jeszcze skasować dodatkowo za samochód z karty, a my żeśmy już to zapłacili wcześniej. Więc tyle. Także uważajcie, jak będziecie wynajmować samochód, bo tak naprawdę oni za bardzo do końca nie wiedzą, co się dzieje.
No i oczywiście z karty kredytowej pięćset euro jest yy, yy, od nich pobrane, tak?
Dokładnie.
Yy, więc przy oddaniu to, to wraca
Między siedem a piętnaście dni nawet y, zwrot pieniędzy na kartę, czy te pięćset euro. Samochód przede wszystkim musi być oddany czysty, zatankowany, no i przede wszystkim jak nieuszkodzony.
i zatankowany.
Jakiekolwiek uszkodzenie, które będzie na samochodzie widać, oni pobierają bezpośrednio z karty za to pieniądze, więc trzeba na to uważać. Wiemy o tym dobrze, że we Włoszech ludzie jeżdżą mniej uważnie, więc no, trzeba mieć głowę na karku. Dobra, idziemy już do samochodu, widzimy się za chwilę.
Spróbujemy go znaleźć w ogóle.
Przede wszystkim, bo powiedział, że jest gdzieś na parkingu, dał nam klucze i nikt z nami nie wyszedł, więc musimy teraz iść sobie sami go po prostu poszukać. Chodzimy sobie tak po parkingu i szukamy sobie wozu, którego nam ten pan dał.
I szukamy wozu.
I tak naprawdę oprócz tego, że wiemy, jaki jest jego kolor i wiemy, jaką ma rejestrację, to tak naprawdę nie wiemy, gdzie on stoi. No to nie jest tak do końca, bym powiedział, dograne, bo ktoś powinien z nami wyjść i nam pokazać, gdzie ten stoi, tak?
I nam ten samochód kurwa dać.
A nie, że my teraz chodzimy po parkingu i szukamy sobie go sami.
A to co to jest?
Gdzie?
Może tu jest nasza polówka. To stoi czarny. Jest!
A, tak, dokładnie. Okej, dobra.
Znaleziony!
Znaleźliśmy na samochód yy, jakieś dwieście metrów dalej. Zobaczcie, jak on wygląda. No całkiem, powiem szczerze, fajny samochód, bo jest widać, że on jest nowy.
Jeszcze jedna ważna rzecz. Tak jak wspomnieliśmy wcześniej, e, zrobiliśmy zdjęcia samochodu, bo na tym samochodzie ewidentnie widać e, uszkodzenie. Są to bardzo małe uszkodzenia, ale mimo wszystko trzeba te zdjęcia zrobić, tak? Ten pan nam zapewniał, że uszkodzeń na tym samochodzie w ogóle nie ma i oni pewnie na to liczą, że my tego nie sprawdzimy. Więc sprawdziliśmy to. Okazuje się, że tam było kilka uszkodzeń, obdrapań plus wgniecenie na drzwiach. Poszliśmy do tego pana od razu, zgłosiliśmy mu to. Najważniejsze, żeby zrobić zdjęcia, tak powiedzieliśmy wcześniej. Zdjęcia, bo na tych zdjęciach zawsze jest data i godzina, kiedy to zdjęcie było robione. Więc w tym konkretnym przypadku, jakby ktokolwiek chciał nam to wmówić, że ten samochód był idealny, w idealnym stanie, jest to niemożliwe, bo mamy zdjęcia i mamy na tych zdjęciach godzinę i datę, więc wszystko. Byliśmy u tego pana, zgłosiliśmy mu również i to jest najważniejsze, żeby tak postępować, bo oni mogą w tym konkretnym przypadku powiedzieć, że ten samochód był uszkodzony i później pobrać pieniążki z naszej karty kredytowej za te uszkodzenia, których po prostu my nie zrobiliśmy. Jesteśmy teraz przed wyjazdem. E, Znajdujemy się tutaj, Krzysiek, pokaż na dole tutaj, znajdujemy się tutaj w Alghero, tu jest lotnisko. Jedziemy tą drogą tutaj do góry, do miasta Sassari. W tym mieście.
Znaczy, tak naprawdę w tym mieście to tylko będziemy przelotem, dlatego że jedziemy do sklepu, to tak?
Mm.
Do, za, tak, kupić wodę i tak dalej, nie?
Do sklepu, tak, dokładnie. Dokładnie, to jest tylko szybka szpila, tam e, e, kupujemy rzeczy w sklepie, on się nazywa bodajże jak?
Eurospin.
Eurospin, no, jeden z tych najtańszych sklepów, bym powiedział, na, e, na Sardynii, tak? I później tą drogą tutaj jedziemy aż po samo miasto, tutaj na po drugiej stronie ono jest i ono się nazywa Galtelli. Do, dokładnie po drugiej stronie wyspy, tak? No i tutaj jest piękna góra, na którą mamy zamiar wejść i, i też pojedziemy sobie nad morze. To jest piękna, piękna, piękna plaża, nie?
Plaża z lasem piniowym.
Jedziemy do sklepu, coś w rodzaju Biedronki, nazywa się Eurospin. To przy okazji wam pokażemy dokładnie, ile co kosztuje. Woda niegazowana dziewiętnaście, jabłka dwa euro dziewiętnaście centów, gruszka konferencyjna dwa siedemdziesiąt dziewięć, pomidory dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, mandarynki dwa czterdzieści dziewięć, kiwi za kilo dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, szynki różnego rodzaju euro dziewięćdziesiąt dziewięć, salami Milano euro trzydzieści dziewięć, ser Gouda w plasterkach za dwieście gram euro czterdzieści dziewięć.
No trzy euro, no. jeden trzydzieści dziewięć.
Winka, jak ktoś lubi winka, proszę bardzo. Ja nie lubię, ale niektórzy lubią. dwa dwadzieścia dziewięć, euro osiemdziesiąt dziewięć.
Ja nie przepadam, nie, nie znam się na winach, więc ciężko mi powiedzieć, które są dobre, a które nie. No chyba że ktoś woli winko, proszę bardzo. pięciolitrowe. No to wtedy trochę więcej, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jogurty, takie jak u nas, dwadzieścia dwa centy, coś w rodzaju Actimela, euro siedemdziesiąt dziewięć. Takie jak u nas, Gulersa bodajże chyba pięćdziesiąt pięć centów. Margaryna najtańsza pięćdziesiąt pięć centów. Trochę lepsza, taka jaką sobie wzięliśmy, dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy bułki. Tak naprawdę nie wiemy, ile te bułki na sztuki kosztują, ale za tą, za ten woreczek jest euro czterdzieści sześć. Piwo pięćdziesiąt dziewięć centów. Nie wiem, czy to jest ich lokalne piwo, czy nie, ale no chyba raczej nie. pięć procent, ale duże.
Ale duża.
Ale duże.
I fajna cena.
Fajna cena. sześćdziesiąt dziewięć eurocentów. Doszliśmy do wniosku, że weźmiemy całą zgrzewkę. Zapytałem Krzyśka, czy bierzemy całą tą zgrzewkę, ale on mówi, że bez problemu się z, z nią uporamy. Jakbyście byli w podróży tak jak my, to papierowe talerze są naprawdę przydatne. No i niedrogie, dwa dwadzieścia dziewięć.
Kwadratowe czy okrągłe? Tak, wybraliśmy się na zakupy. No i tak jak widzicie, już mamy troszkę rzeczy. Mamy oczywiście coś do jedzenia, no ale również też do, do picia. Trochę to...
No niedużo w sumie, no nie, bo to dwadzieścia butelek to nie jest znowu jakoś tak tam sobie w sumie dużo na te cztery dni, nie?
Trochę to... Nie, nie ma tragedii.
E, pewnie będziemy musieli dokupić, znając życie. Jesteśmy już po zakupach i tak naprawdę ten cały wózek, który tutaj widzicie, kosztował nas dwie stówki, czterdzieści jeden euro, więc no trzeba przyznać szczerze, że no, cena nie jest zła, no jak u nas generalnie, tak? Idziemy na drugą stronę jeszcze kupić nóż, bo podobno tam są noże, w tym sklepie niestety tego e, nie było. I już idziemy w naszą trasę, bo nie ma co marnować czasu. Jesteśmy w takim sklepie tutaj wielobranżowym.
No jest wszystko tutaj.
Tu jest generalnie wszystko. Poszukujemy tak naprawdę e, jakieś szmatki do mycia rąk, takie nawilżające.
Myć do mycia rąk.
E, I poszukujemy noża, bo nóż nam, tak powiedzieliśmy już wcześniej, będzie nam potrzebny, aby przekroić pieczywo, nasmarować sobie coś. Zestaw noży dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy już wszystko. Idziemy teraz do kasy i jedziemy dalej.
Jesteśmy na drodze do naszej pierwszej miejscówki, w której będziemy spać. Miejscówka nazywa się Galtelli.
Galtelli, tak.
Tak, jedziemy z miejscowości teraz Sassari, w której zrobiliśmy zakupy, jak widzieliście już przedtem. Mamy taki mały objazd, dlatego że główna droga prawdopodobnie jest w remoncie po prostu. I ten objazd jest naprawdę bardzo fajny, gdyż znowu tu <laughs> <laughs>
Czy tak naprawdę mamy bagażnik pełen zakupów. W, tym, w tych zakupach jest również piwo.
Tak. No i żeby nie było gołosłownie, to ja już próbuję, czy jest dobre.
A ta droga, którą teraz jedziemy, to są po prostu istne serpentyny. Pewnie widzicie sobie z tyłu, jak, jak cały czas zakręcamy w lewo i w prawo.
No ja wam pokażę może. O. Ta droga wygląda tak.
Najlepsze jest to, że nie chcemy jechać zbyt szybko na tych zakrętach, bo z tego piwa zrobi się po prostu
Piwna zupa.
piwna zupa.
Tak na...
I w bagażniku będziemy mieć jedno wielkie bagno.
Ale naprawdę to mamy teraz zakupy, mamy z tyłu za fotelem. No bo kupiliśmy trochę owoców, a kto oglądał, to wie, co się stało w Turcji z bananami. Wie.
Jak coś, to wam spróbuję wrzucić linka poniżej. Co tam się wydarzyło w, w trakcie naszej podróży.
Bananowa Dacia.
Zatrzymaliśmy się na poboczu. Chcieliśmy się napić i sprawdziliśmy nasz bagażnik. I okazało się, że mieliśmy małą, małą niespodziankę tam. Te banany, które zostały zakupione nad morzem, zostały tak poobijane przez butelki z wodą, <laughs> że wszystko jest ujebane w bananach. Widzę, że Krzysztof w ogóle nie jest w sosie już. Mówi, że go ta trasa denerwuje. Za długo. No ja akurat nie mam nic przeciwko, ale no cóż, czasami tak jest. Teraz przemyśleliśmy temat. E, wszystkie owoce, które są, mamy z tyłu za naszym, za naszym fotelem.
Za fotelem.
Z wodę mamy w bagażniku. E, piwo to, które e, tutaj próbuję, on tego próbuje oczywiście, bo on dopiero jest jego pierwsze piwo, więc to jest, to jest dopiero próba.
Próbuję, ja tylko próbuję oczywiście. Tak. Tak, tak. To jest, to jest próba, próba.
E, więc e, jest wszystko tak zorganizowane, żeby nie było problemu logistycznego.
Tak. No teraz jesteśmy o tyle mądrzejsi, że wiemy, jak utrzymać bardziej czystość w samochodzie.
I tyle.
Eee, dlaczego tak teraz o to dbamy? Dlatego, że jesteśmy już w Europie tak naprawdę, więc tutaj na to będą patrzeć. Więc musimy oddać czysty samochód, czysty, schludny, niezalany kurwa wszystkim, yy, co jest możliwe.
Na Cyprze jak byliśmy, to no tam ten samochód pewnie, nie wiem, jak oglądaliście te filmy, no nie wyglądał zbyt czysto.
A, no, nie, nie.
No, znaczy nie, no oddaliśmy go czystego, ale w trakcie podróży tam był istny rozpierdol.
Tak.
<laughs> Pokażemy wam, jak wygląda nasz samochód, tak? Z przodu nie jest źle. Jest trochę brudno, bym powiedział, ale ogólnie nie jest źle. Natomiast z tyłu To już jest istny rozpierdol. No, teraz jedziemy sami e, w dwójkę, więc mamy miejsce na tylnej kanapie na wiele rzeczy, więc nie ma generalnie problemu.
No tak.
Za chwilę mamy zamiar się zatrzymać i zrobić sobie jakiś piknik, z racji tego, że jesteśmy już, też wam pokażemy, bo jesteśmy już tak naprawdę, powiedzieć szczerze, że jesteśmy już głodni.
Też wam pokażemy.
Stanęliśmy sobie tutaj na poboczu, żeby sobie zrobić piknik, bo tak naprawdę od rana nic nie jedliśmy. Ale przy tym pikniku mieliśmy wypadek. Ja ciąłem bułkę, Cizio czyścił pomidora, pomidor mu wypadł i niestety przy, tej, przy tym upadku Cizio sobie uciął po prostu palca.
I po...
No.
No nie źle.
Nieźle, żyje, ale bułeczka petarda. Bułka z serkiem i pomidorkiem i salami.
Sam.
Bajka. Zjemy i jedziemy dalej w stronę gór. W sumie to już jesteśmy w górach, bo zrobiło się trochę chłodniej, ale słońce dalej świeci, więc to jest ten plus. Jak dojedziemy w góry, to wam pokażemy te widoki stamtąd. Patrzcie, jaki tutaj jest klimat. Te dróżki są tak wąskie, jak labirynt. Dosłownie można się zgubić. Ludzie parkują przy murach. Ciężko się przedostać. Tu jest uliczka, tu jest uliczka, tu jest uliczka, a my zaparkowaliśmy dosłownie po drugiej stronie. Ciężko było znaleźć to miejsce, bo tak jak już żeśmy wspomnieli, jest to jak jeden wielki labirynt, ale miejscóweczka jest naprawdę bardzo klimatyczna. Teraz jedziemy w góry, a później pokażę wam, jak to miejsce w ogóle wygląda, bo naprawdę jest ciekawe, pełne charakteru. A u góry jest ta góra, do której się teraz udajemy.
Ty, ale zaraz, gdzie my idziemy, kurwa, tak właściwie? Po chuj my tam idziemy.
W sumie nie wiem, po co my tam jedziemy. Cizio, co ty tu robisz?
Yy, leżę se.
Powiem ci, Cizio, że to wyglądało lepiej na zdjęciach.
No.
<laughs> Ale chyba wszystko wygląda lepiej na zdjęciach. <laughs>